Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo 3. I tak pewnie jak się domyślacie z tytułu, będzie to następny odcinek z serii 1100 odłamków w kropeczki, kropeczki minut. No i zobaczymy, ile dzisiaj uda mi się zebrać legend i w jakim czasie to zrobię. Jedna z osób komentujących pierwszy odcinek zaproponowała, żebym to robił różnymi postaciami. I dzisiaj mam zamiar zrobić ten speedrun na GR 50 szamanem i nowym buildem. Przypuszczam, że już w tym momencie na kanale jest właśnie ten build związany ze speedrunami na GR 50-60 właśnie szamanem i tym buildem, więc jeżeli byście byli zainteresowani, jaki to jest build, to możecie go znaleźć już pewnie na kanale. A jeżeli nie, to znaczy, że ten odcinek jest pierwszy, a następnym filmem, który się pojawi na kanale, właśnie będzie ten build. Jeszcze nie wiem, co włączę pierwsze. Dobra, to co? Wczoraj bawiłem się dość długo tym buildem. Powiem Wam, że daje bardzo, bardzo dobre wyniki. Nawet udało mi się zrobić lepszy wynik, jeżeli chodzi o speedrun w jednym gierze niż wynik wizem, więc zaraz zobaczymy. Ok, dobra. Ja już mam gotowy tutaj stoper na smartfonie. Zeruj. I zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Dobra, poszedł. Elegancko. Dobra.
Potrzeba więcej czasu.
Oczywiście
Słabnę.
bijemy dwie elity były? Dwie elity. Oczywiście bijemy monsterkami, pieskami i tutaj taktyka jest tego typu, że biegamy od elity do elity. Naprawdę świetnie się to sprawdza. Wierzcie mi, jest efekt niesamowity.
Uderzę celnie. Jeszcze trochę czasu. Muszę się uleczyć.
Okay. Znowu dwie elity? Czy nie to, żebym narzekał, tak? Ale nawet nie widziałem kiedy. <laughs> Rozwaliło. Dobra.
Nie jestem jeszcze gotowy.
Patrzcie, co się dzieje z elitami na 50. To jest wręcz niesamowite.
Jeszcze trochę prawda cię spali.
Jeżeli monsterki coś by tam, kurde, nie zjarzyły bazy, no to możecie je skastować ponownie. I biegniemy od elitki do elitki. Patrzcie. <laughs> To jest niesamowite.
Nie jestem jeszcze gotów.
Niesamowite jest, jaki ma potencjał ten build. Tak jak mówiłem, już powinien
Trzeba więcej czasu.
być na tym, na kanale. Nie wiem, czy nie lepiej bije od Wiza.
Jeszcze trochę czasu.
Nie wiem, naprawdę jest bardzo, bardzo mocny. Bardzo.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jak są jakieś większe grupki, to spokojnie można się na chwilę zatrzymać i je rozwalić. Ale przede wszystkim elity. Elity najwięcej dają.
Potrzeba więcej czasu.
No chyba zaraz będziemy mieli bossa. Czas powinien być naprawdę dobry. Starczyło na bossa. Nice. Zaraz zobaczycie, co się stanie z bossem.
Jeszcze trochę czasu.
Okay. Dobra, szybko zbieramy. Tak, Ushi. Jej, Ushi. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Lecimy. Zobaczcie, jaki ładny drop może być na 50. O, kitek wypadł. I na ramienniki, kurde, dla tego, dla barba.
Twoja odwaga jest...
Ok, 2.31, zobaczcie. Wczoraj miałem wynik 2.05. To naprawdę jest szybko.
Wielu Nefalemów stało w tym miejscu przed
Ok, dobra. Trzeba pamiętać, żeby najpierw skastować naszych podopiecznych i lecimy do przodu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Co jakiś czas spoglądamy. Czy to była elita? Tak. Kurde, widzieliście, nawet nie wyszedłem z chickena. Okej, tu jest wyjście.
Potrzeba więcej czasu.
O. Musicie uważać, czasami ja tu jestem zrobiony na maksa pod DPS, dlatego może być czasami, trzeba uważać, czasami zwracać uwagę na życie, żeby nie zginąć.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale co tam, jak raz na 100 lat zginiemy, to nie ma problemu. A tu chodzi o to, żeby natychmiast bić tą elitę.
Jeszcze trochę czasu.
Jak odpowiednio się wbije monsterki odpowiednio się wbiją, to jest jeden strzał i nie ma już elity. Dosłownie jeden strzał.
Duchy mi pomagają. Trzeba więcej czasu.
Takie duże grupki można się z nimi pobawić troszeczkę. Ale proponuję się skupić na elitach. No i tutaj przy tym buildzie jest ważne to, żeby też zbierać kulki. Zresztą zobaczycie, kuleczki są bardzo, bardzo ważne.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, gdzie są chłopaki? Tak jak mówiłem, co jakiś czas spokojnie możecie sobie skastować z powrotem monsterki.
Jeszcze trochę czasu.
Uderzam celnie.
Możecie sobie skastować co jakiś czas monsterki i jak one gdzieś tam się zgubią, to wtedy...
Trzeba więcej czasu.
No, mogę tędy. Wtedy szybciutko się naprowadza na cel.
Nie jestem jeszcze gotów. Uderzam celnie.
Patrzcie, na hita są. Wszystko jest na hita. Uwielbiam ten build. Uwaga. Tutaj, jeżeli ktoś by miał problem z przeżywalnością, wystarczy sobie zmienić jedną pasywkę.
Potrzeba więcej czasu.
O, jedną pasywkę wystarczy sobie zmienić pod kątem jeszcze jednej, że tak powiem. Widzicie? Kurde. Strata czasu. No, dobra, dobra, kurde, nie mogę się poruszyć.
Jeszcze trochę czasu.
Nie mam tych. Dobra, z buta trzeba ich zrobić. Kurde, orbiter, ale widzicie? Bardzo, bardzo delikatny jest ten build, ale za to ma DPS niesamowity. Tracę czas, niedobrze.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, dobra. Dobra, jest strażnik. Kurde, znowu padłem? Ajajaj, niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Wszystko jest stricte pod DPS. Okej. Lecimy na strażnika.
Jeszcze trochę czasu.
Monsterki potrzebują chwilę. Monstrum robi nam główny DPS.
Potrzeba więcej czasu.
No, trochę dałem dupy. A tak to jest. Dobra. Niepotrzebnie tyle razy zginąłem, a run był naprawdę dobry.
Jestem tu, by pomóc.
Okay. Na filmie będę mówił, co można pozmieniać, żeby mieć lepszą przeżywalność. Ale tu mam stricte, stricte pod Dipsa.
Wracam do miasta.
Dobra, ciofamy. O, tak by było dobrze. Straciłem dużo czasu. Trudno się mówi.
Przekazuję ci moc.
Okej, ale zobaczcie, tyle czasu straciłem, a i tak 3:34. Mogłem o wiele, o wiele lepszy mieć wynik. Grubo, grubo poniżej.
Jeszcze trochę czasu.
Na samym początku trzeba uważać. Mogłem mieć wynik grubo poniżej 3 minut. Dobra. Jeszcze nieskończone. Prawda, ta miejscówka jest fatalna. Bardzo jej nie lubię.
Potrzeba więcej czasu.
I tutaj chodzi o to, że praktycznie się wchodzi, jeżeli monsterki dobrze się wpakują, to tak naprawdę jest to kwestia jednego strzału.
Uderzam celnie. Ulecz! Nie jestem jeszcze gotów. Jestem uleczony.
Trzeba uważać na wybuchy.
Potrzeba więcej czasu.
Okay, tutaj chyba musimy jednak w tą stronę lecieć. Widzicie? Na 50 to jest ciach i nie ma.
Nie jestem jeszcze gotów.
Co prawda trochę trzeba uważać na przeżywalność, ale to nie problem.
Prawda cię spali.
No, ciach.
Jeszcze trochę czasu.
Nie będę sobie dodawał dodatkowych minut za dead. Po prostu wtedy wtapiam czas, tak? Coś jest na dole? Nie ma. Dobra, lecimy do góry. Tutaj trzeba mocno zwracać uwagę na mapkę.
Uderzam celnie.
Kurde, nie ma w ogóle elit. Niedobrze. Na tym się traci dużo czasu. Dobra, jest pierwsza elita.
Potrzeba więcej czasu.
Jest pierwsza elita, dobra. Okej, lecimy dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tu nie ma nic.
Leło cię zło.
Okej. Jakiś rewelacyjny ten gierek nie jest. Powiedziałbym raczej, że jest słaby. Czy tu jest gdzieś elita? Nie widzę. Duża grupa sprzętu.
Jeszcze trochę czasu.
Można je lekko nadszarpnąć.
Duchy mi pomagają.
Okej. I do góry.
Potrzeba więcej czasu.
Okej. Dajemy na dół. Czy tu gdzieś mamy elitę? Nie mamy. Okej, tu mamy elitę.
Uderzam w serce trochę czasu.
Zobaczmy na górze. Jak mówiłem, bardzo, bardzo łatwo jest zmodyfikować ten build, żeby była lepsza przeżywalność i przez to wtedy zmniejszamy DPS, tak? Tu mi stricte zależało na DPS-ie.
Nie jestem jeszcze gotów.
To jest Glass Cannon, ale DPS jest duży.
Prawda cię spali.
No, czasami się zatnął. Okay.
Jeszcze trochę czasu.
Udało ci się, Nefalemo.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Zajmuję się uszlachetnianiem klejnotów. Spójrzmy na ten klejnot.
Daj, bo bez jaj.
Witaj.
Witaj.
Muszę wrócić.
Dobra. No, chyba na widzie będę miał lepszy czas. Ale przez to, że tam tyle razy zdedowałem. Okej.
Płynie w tobie prawdziwa.
Ciach. No. Lecimy dalej. <clears throat>
Wykorzystaj swą moc.
No, zapomniałem. Dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, czasem otwierać mi, kurde, te drzwi. Jezu.
Cóż za potężny przeciwnik.
Okay.
Potrzeba więcej czasu.
Wszystko zależy od tego przy tym buildzie, jak monsterki się wpasują.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jak się dobrze wpasują, to jest gitara. Gorzej jak się źle wpasują. Jest jeszcze jedna kuleczka.
Duchy mi pomagają. Potrzeba więcej czasu.
Dobra. Kurde, nie tu. Widzicie, trzeba mocno patrzeć na mapkę.
Jeszcze trochę czasu.
Niech moc będzie z nami.
Duchy mi pomagają.
Zbieramy wszystkie kuleczki.
Potrzeba więcej czasu.
Lecimy dalej. Dobra, to jest dobra miejscówka.
Nie jestem jeszcze gotów.
To jest elita, ok. Dobra, poszła.
Uderzam cel.
O, to jest ta mała taka. Biegniemy dalej. Jest elita.
Jeszcze trochę czasu.
Dobra, poszło. Okay.
Kleło cię zło.
Którędy teraz? Tu jest elitka, nice. Dobra. Jeszcze jedna elita, dobrze.
Nie jestem jeszcze gotów.
Super. Żeby nie wejść teraz w ten wybuch. Czas będzie świetny.
Jeszcze trochę czasu.
Znalazł
Jest strażnik. No. Nawalać, nawalać, szybko, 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 szybko.
Nie jestem jeszcze gotów.
No co jest?
Udało ci się, Nefalenie.
Okej.
Witaj.
Dobra, trzeba porzucać parę rzeczy. A to... Ciach, ciach, ciach.
Jestem tu, by pomóc.
Dobra, cześć. No, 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 no. Jaki będzie czas? No, jest troszeczkę słabszy. Okej. No, szybko, szybko, szybko. Ciach.
Twoja próba jest.
Okej. Zatrzymane. Okej. Widzieliście? 2:38. Okej, dobra. Hua. Kurde, ten jeden, co tyle razy padłem. 14:44. A, widać. 14:45. 14:45, ok. Teraz zapiszę. 14:45. No dużo, dużo zmarnowałem czasu wtedy, co na drugim ranie tak parę razy padłem. Okej. Dobra. Nie pamiętam, chyba 13? 13? 13 miałem. Poczekajcie. Teraz muszę sobie jeszcze policzyć, ile mam legend. Naprawdę ich mam sporo. Dobra. Policzmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 legendy. Tego nie liczę, bo to miałem. 22 legendy już. Dobra, i zobaczymy jeszcze, co nam da za odłamki Kadala. Okej. Naprawmy się. O kurde, myślę, że spokojnie tym buildem jestem w stanie pokonać Wiza. Myślę, że spokojnie. To nie. Też nie, też nie, też nie. To jeszcze mi nie wypadło starożytne, powiem wam. Kitek. Szukam starożytnego kitka, niestety nadal jeszcze nie. To jest set ziemi na barba. To niekoniecznie. I to... No, gdyby miało socket i 100 do obrażeń, to by było gitara, ale nie ma. No dobra. No dobra. Widzieliście. Sporo, sporo legend.
Czy to mogę już od razu wyrzucić, bo to mnie nie interesuje. I lecimy do Kadali i co my weźmiemy?
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot o...
Zobaczymy, może się trafi kitek.
Do zobaczenia wkrótce.
No dawaj, Kadala.
Koniecznie przyjdź ponownie.
Niosę zbyt wiele.
Słabo, jak na razie jedna legenda. Okej. I to jeszcze w dodatku słaba.
Jesteś gotów? No nic, nada się na przycisk do papieru.
Żabka. Dwie żabki.
Nie stać mnie na to.
Dobra. To jest 25 legend razem. Okej, niestarożytna i też niestarożytna. Razem 25 legend. 25 legend, okej. No dobra. To chyba by było na tyle. Tak jak mówiłem, na kanale macie już w tym momencie albo za chwilę będziecie mieli cały build związany z właśnie tym buildem szamana. Tam w tym buildzie mówię, co można ewentualnie zrobić, żeby podnieść przeżywalność. Wystarczy zrobić malutkie zmiany i tak naprawdę na udręce 50 bez szans będziemy, żeby zginąć. Ja, szczerze mówiąc, tak przygotowałem tą postać, żebym mógł praktycznie one-hitować, natychmiast zabijać elity na GR50. No i trochę mnie to zgubiło czasowo, ale myślę, że jeżeli następnym razem będę nagrywał następny odcinek, myślę, że czas Wiza jest do pokonania. Okej, dobra, słuchajcie. Z góry dziękuję za wszystkie lajki. Piszcie, jakie wy mieliście czasy, jakimi postaciami. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, ile legend uzyskaliście, jak szybko zebraliście 1100 odłamków na GR 50. Przypominam, że streamuję od poniedziałku do piątku o godzinie 17 na Twitchu, oczywiście Diablo. No i oprócz tego, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do subskrypcji. No i obserwujcie mnie na Twitchu, bo w momencie, kiedy będę wchodził, to będziecie wiedzieli, że możecie zobaczyć takiego streama. To co? Piękne dzięki, pozdrawiam, pa pa i cześć.